Zaczynamy ten dzień od czytania.
Akwagimnastyka, o, w poniedziałek chyba jest.
Akwagim.
17:30.
Dobra.
Będę.
Zobaczymy. Widzę, tak.
Akwagimnastyka, 17:30 codziennie muszę być na akwagimnastyce.
Dobra, mam. Dobra. Widzowie, witam was serdecznie w dniu trzecim. Widzę, plaża się nie nagrała, no w parcie, nie, w dniu trzecim już od dniu
Drugim.
A, urlop?
nagrywania. Widzę, nie nagrał się basen, jakby w takim sensie, że ja nagrywałem part 4, 10-minutowa, widzieliście to 40 sekund, bo od nowa musiałem nagrać ten dzień, więc bardzo was przepraszam. Idziemy na basenik, mama coś tam ponagrywa nas. Nie, no nie. <laughs> Dobra, idziemy widzowie, jest bardzo ciepluteńko. Ile stopni, mamo, jak myślisz? I znów prawa autorskie dostanę, widzowie, jak na tym odcinku ostatnim.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Dobra, mama idzie się opalać, ja wejdę do wody z telefonem na minutkę, widzowie. No. Ale do tej mniejszej, widzowie, bo tam głęboka jest, idę do nich.
Tak, chodźcie, Maciek, chodź.
Wow.
To się weźmie. Nie, no wejdźcie tu, chodźcie tam dalej.
Wiemy, idziemy tam.
No ale weź z tego stołu, tu ludzie jedzą, Maciek.
Dobra. Idziemy na leżaki, ja idę na chwilę do małego baseniku. Wam nagrywać. Ale widzę, zostawcie sobie łapeczki w górę. Bo was nagrywam. Ale jest tak ciepluteńko, widzowie, że nie chciałabym stąd.
A na głębokie.
Dobra. Zepsz. Muszę telefon położyć tu. Teraz, bo jakby widzę, wzięliśmy zestaw do płetw. No.
Cię posmaruję, chodź.
Mamo, nie smaruj na razie, po basenie nas posmarujesz.
Tak.
Dobra, widzę, ściągamy spodnie. Znaczy się mam spodenki te, kąpielówki. Dobra, pyk.
Olek, Maciek zimna?
Dobra, idziemy wejść do tej małej wody. Widzowie, a potem pójdziemy do tej dużej wody. Tam, ale wam już nie ponagrywam. A ci do tą, więc mi do nóg będzie.
Zimniejsza niż wczoraj jest woda.
No bo my już byliśmy na tym basenie, widzowie. Jakby no.
Po coś te klapki?
Wow, tu nie jest, widzę, zbyt głęboko. To wam ponagrywam.
Olek z telefonem, super.
No, nie no, spokojnie, wiem o tym.
To co, Maciek, gramy?
Gracie? Coś? O, wchodzisz z nami? Dobra, widzowie. Będę nagrywał i grał z nimi. Pozdro, pozdro. Widzowie, jestem w wodzie. Gruby się ruszył, widzowie. Mamo, gruby się ruszył z komputera, czyli ja.
Bo ja nie mogę, nie będę.
Dobra, tutaj jakaś muza, tam plaża, na którą potem pójdziemy. I dobra.
Ale to bez noska.
A może tutaj postawię i będziemy grać i teraz to ponagrywa.
Nie, bo się niechcąco piłką.
Bo tata
Dobra, graj, czekaj. Dobra. No więc. Ja tu idę postawić tu. Nie no. Dobra. Ja nagrywam to. <laughs> Moja mama, Paweł jest moi. A w co gracie? Wy kto pierwszy? Nie wiem, w co grać, tak szczerze. Nagrywamy.
Wyjdzie, wyjdzie.
Złe, to jest fajne. Mamo, nagraj mnie na chwilę. Ej, daj, zanurkować i policzycie czas mi. Wyjdź i, ale uwaga, mamo. Widzę, co stało, że będzie trochę widać, ale
A co ja mam zrobić?
nagrywać mnie zaraz w wodzie.
Ale jak ciebie?
No, że jak będę nurkował.
No ale ciebie mam pokazywać? Nogi twoje mogą być? Nie jest zimna.
Ała, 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 widzowie, uderzyłem się.
A uderzyłaś się.
Dobra. Jednak nie pływamy. Przerwa techniczna.
Co się stało?
Ała, piętę się walnąłem. Parę i za ta. Płytka woda.
Wyłączyć mogę?
Daj mi.
Jezu, do góry nogami.
No dobra, ja wam bardzo dziękuję za part numer 1 trzeciego dnia. Widzimy się, widzę w następnych. Nara.